Miłka Skalska, witam Państwa i zapraszam na najnowsze informacje z regionu. Utrudnienia na najkrótszej drodze krajowej w Polsce. Trwa remont zabytkowego mostu kratownicowego w Kazuniu. Do listopada ruch będzie się tu odbywał wahadłowo, ale uwaga, na czas euro drogowcy ułatwią przejazd. Ograniczenie prędkości do czterdziestu kilometrów, ruch wahadłowy i zwężenie pasa ruchu. Tak będzie do ósmego czerwca. Podczas euro ruch zostanie przywrócony na całej szerokości mostu. Podczas remontu wykonane zostaną zabezpieczenia antykorozyjne konstrukcji stalowej, naprawa i wymiana niektórych elementów wyposażenia oraz czyszczenie kamiennych podpór. Potem odbudowana zostanie nawierzchnia na moście, dojazdach i chodnikach. Planowany termin zakończenia prac to koniec listopada. Most w Kazuniu, zbudowany w tysiąc dziewięćset jedenastym roku, przetrwał tylko cztery lata. Odbudowywany w trzydziestym czwartym roku i w pięćdziesiątym drugim. Ma ponad pół kilometra długości. Często jest wykorzystywany przez filmowców. Kończymy Kurier Mazowiecki w niedzielę dwudziestego maja. Dzień na Mazowszu i w stolicy podsumujemy o dwudziestej pierwszej czterdzieści pięć. Spotka się z Państwem Marzena Perdion. Dobrego wieczoru. Do zobaczenia.